Where a king of those long dead commands the fate of those not born. He must be forced to yield.
Who enters my domain?
One who would hold you to your oath.
The dead do not suffer the living to pass.
Witam bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Władcy Pierścieni Powrót Króla.
I shall best you!
Dokładnie tak jak Aragorn powiedział, właśnie pokonamy, mam nadzieję, tego tutaj Króla Umarłych. O, ale on bije mocno. Okej, pamiętam, że on tu robił jakieś różne rzeczy, właśnie chyba będzie przyzywał teraz. Tak, czyli teraz przyzywa. A widzę, że oni jakoś się na mnie nie rzucili.
Forgotten people, come to me.
Even through living death they obey! Regain your honor! When this land is clean of Sauron, you shall have peace and depart!
Dobra, widzę, że łuk tutaj jest chyba bardziej skuteczny niż mój miecz tak naprawdę.
What say you?
Jednak z tego łuku jestem w stanie mu zadać więcej obrażeń. Więc będziemy starać się tak robić. Pokonamy go chyba z łuku. Co tym razem? Łucznicy. No nie chcemy tracić punktów życia.
You will not survive this road.
No gdzie tam nikogo nie ma? Aragorn, no. Dobra, gdzie on się pojawi? Daleko się pojawił. To dobrze, oddamy z 2-3 strzały. Albo i więcej. Zaciął się. Ale ma strzałę w nosie. Ale Pinokia z niego zrobiliśmy.
Wind of the mountain, I command you.
Dobra, to mi się nie podoba. Nie chcę być tego blisko. On szarżuje. Nie, tutaj nie strzela. A jakbym tak odbiegł? Czy on będzie za mną leciał? Oczywiście, że tak. No wow, on jest za szybki. On ma oszukany movement.
Fajnie jakby z któregoś miksturka wyleciała, no w razie co. Zdenerwował się. Daj miksturkę.
The way is shut. We dead keep it.
Ale unik zrobił. Dobra, jak ich strzelę, to tu podlecę. Liczę na to, że miksturkę da i to nie będę musiał wtedy po nią biec stąd daleko, ale niestety. O nie. Nie, bo zginę. Uspokój się. Nie jestem w stanie tak spamować blokami. Gdzie on teraz jest? Znowu tam. Nie, może łucznicy. Oczywiście, że łucznicy.
To me, fellow warriors.
Ojejku, miksturka. Jak dobrze. No strzelacie, czy nie? Nie tak miało być. A ty też może jakaś miksturka? Nie. Szkoda. Dobra, muszę go wykończyć. Nie, zostaw mnie. Nie no, ja zginę. On mnie dobije teraz. No nie gadaj. Dobra, ale już przynajmniej wiemy, co on robi.
Aragorn's path leads him through this terrible place, where a king of those long dead commands the fate of those not born.
Wiemy, jakie ciosy on robi, więc... No bo mi kolegów tam zabrał, no.
He must be forced to yield.
Who enters my domain?
One who would hold you to your oath.
The dead do not suffer the living to
Jeszcze nie mam wprawy tutaj w parowaniu tych ciosów.
I shall best you!
Oszust, strzała przeleciała przez niego. Dobra, ten timing jeszcze tak, żeby kliknąć w odpowiednim momencie, to żeby sparować. Tego jeszcze sobie nie przypomniałem za dobrze, jak to robić.
Forgotten people, come to me.
Even through living death they obey! Regain your honor! When this land is clean of Sauron, you shall have peace and depart! What say you?
Dobrze, stój tam. Nie przychodź tu. Zostaw mnie. Nie chcę się z tobą bić. Możemy to rozwiązać pokojowo? On szybko wrócił. Pewnie ma określoną od jakiejś tam ilości HP, kiedy on tam wraca.
You will not survive this road.
No, żebyś się nie zdziwił. Dobra, teraz jak najwięcej zbić znowu. Dobra, już ma żółte, już ma żółte. Ale raz to tak mocno zabiera. Paruj te ciosy. To jest creepy.
Wind of the mountain, I command you.
Nie. Dobra, czyli 3 razy strzela i potem rusza. Ale co jak go będę tak bejtował? Co teraz robisz? Oj! On się zdenerwował. I no, pokojowo, rozwiążmy to pokojowo, no. Tak jak w filmie, nie musimy się bić. Dobra, teraz nam jest znacznie lepiej. No jednak łuk, bez łuku tutaj by byłoby ciężko.
You will not survive this road.
Dobrze strzału ulepszyliśmy w poprzednim odcinku. Bez tych strzał byłoby naprawdę tutaj chyba ciężko. Ale dostał, aż go cofnęło. No, łukiem to tutaj ewidentnie zadajemy dość dobre obrażenia. To będzie chyba koniec. Teraz przyzwie tych łuczników. Tak pół na pół.
The way is Shut. We dead keep it.
Dobra, jeszcze jeden. No i wykańczamy go, co tam za pierwszym razem daliśmy mu fory. Bo nie wiedzieliśmy, co tu się dzieje. Teraz już wiemy, że na miecz lepiej nie podchodzić. Dobra, wkurzyłeś mnie. To ty myślisz, że co, że będziesz taki twardy?
Fight for me and I will release you from this living death!
No i koniec z tobą.
What say you?
I yield.
We must get out of here!
No i teraz tak naprawdę druga część tej rundy, która jest
Hurry! Everything collapses!
tak naprawdę to poprzez tą część rundy
It's all coming down! Hurry!
miałem kiedyś problem z tą misją, bo teraz musimy wrócić tą samą drogą, którą przyszliśmy i uważać, żeby nic tam na głowę nie spadło. O tyle jest na szczęście, że jak zginiemy, to nie musimy króla bić jeszcze raz, tylko możemy po prostu jakby od początku musimy biec, to jest o tyle plus tutaj. No pewnie, jeszcze czego. Cieszę się, że exp, ale no jednak coś na głowę może nam się tutaj zawalić zaraz, wiecie? To, że wy jesteście duchami, to nie znaczy, że ja też jestem i mnie to nie zaboli. A ten łucznik jest irytujący. No to kolejny przyszedł, no pewnie. Dobra, uciekaj. Aragorn. No a Gimli z Legolasem to już zawinęli. Tacy przyjaciele, tak? Mnie to by zostawili tutaj. Gdzie tu się biegnie teraz? O nie. Gubiłem drogę.
Ja miałem biec gdzieś do góry. A dobra, przez kamienie miałem przejść. No przestańcie mnie bić. Pokonałem waszego króla. Myślicie, że was nie pokonam? A jeszcze jeden taki, o kurde. Już w sumie, w sensie ci z tarczami są bardziej irytujący niż ten. O, miksturka przyda się. Chociaż jak mi kamień na głowę spadnie, to i ta miksturka mi nic nie pomoże. Gdzie tu biec teraz? Tutaj? Kamienie mi blokują. Aragorn, iść tutaj spacerkiem, no to ja bym nie polecał. To może źle skończyć. Już jesteśmy blisko.
Dead are still here!
We're trapped here!
No jak jesteśmy tu więzieni? No gdzie? No nie gady, ojejku.
We must get out!
No to nieźle tutaj. Gorzej gdyby tutaj był taki z paskiem życia, ale z tarczą, no to on by był problematyczny nawet w sumie. Dobrze, Gimli, trzymaj go tam. No jak mnie nie chcą wypuścić, no. No idę ci, Gimli, pomóc. Ała. No i jeszcze jeden. No ile was tu jest?
Nie chcę, boję się tam pod ten kamień podchodzić, mi nagle HP zacznie uciekać. Pamiętam, że tak to działało, że jak się za blisko podejdzie, to nagle giniesz. No chyba sobie żarty robicie. Dobra, to trzeba tutaj na maksa kółko zrobić. Nie no, odskakują, no na tych duchach ciężko. Ła. No jak to nie trafiłeś, Aragorn, no. To już koniec? Jak przegraliśmy? Wygraliśmy.
When your people are closest to us.
No i to było na tyle. A ile na znakomicie? No to nie jest znakomicie. Nie, no, na tych duchach mówię, ciężko combo było zrobić, dobre. Przez to, że one tylko odlatują. Dobra, co my tu teraz możemy mieć? Na pewno sobie kupimy tą zemstę, którą chcieliśmy w poprzednim odcinku. Siła zemsty. Czy sąd ostateczny chcemy? Nie, takie nie. Wolę raczej coś, co... Okej, to się może przydać. Zranienie, powalenie, a następnie zabicie przeciwnika. To też wygląda fajnie. A jeszcze nie mam tego poziomu, ja dopiero czwarty mam. No dobra, to weźmiemy to. Będziemy podpalać. Myślę, że to się bardzo przyda. Tak, zapiszemy, wiadomo. No i w następnym odcinku, muszę wam to powiedzieć, że w następnym odcinku będziemy mieli moją ulubioną rundę. Według mnie nie ma lepszej rundy w tej grze niż ta, którą będziemy mieli w następnym odcinku. Więc południowa brama to jest według mnie najlepsza runda. Jeśli wam się jakaś inna podobała, to piszcie w komentarzach. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się w następnej misji. Trzymajcie się, cześć!